Te pary odpadają z Tańca z Gwiazdami. Tym razem z programu odpadły aż dwie gwiazdy. Kto zdobył najmniej punktów? Już wszystko jasne. Jury oraz widzowie byli oczarowani występami par w 6 odcinku Tańca z Gwiazdami. Jednak nie brakowało uwag, a każdy taniec Iwona Pavlović, Ewa Kasprzyk, Rafał Maserak i Tomasz Wygoda oceniali zgodnie z tym, co zobaczyli na parkiecie. Punktacja zsumowana z dwóch odcinków wyglądała następująco: Rafał Zawierucha i Daria Syta, 74 Vanessa Aleksander i Michał Bartkiewicz, 80 Anna Maria Sieklucka oraz Michał Kasin, 59 Julia Żugaj i Wojciech Kucina, 70 Maja Jeżowska i Michał Danilczuk, 70 Maciej Zakościelny i Sara Janicka, 72 Filip Lato i Julia Suryś, 68 Filip Bobek i Hanna Żudziewicz, 70. Zasady programu są jednak nieubłagane, a tym razem opuszczają dwie pary. Najnowsza edycja Tańca z Gwiazdami została nieco odświeżona, jeżeli chodzi o zasady. Tak samo jak w poprzednich uczestników oceniają jurorzy, a widzowie mogą wysyłać SMS, Y i głosować na swoich ulubieńców również w aplikacji. Pojawiły się jednak dogrywki i wtedy jurorzy mają decydujący głos, a w przypadku remisu o tym, kto odpadnie, decyduje Iwona Pavlović. Właśnie w taki sposób z programem pożegnali się Natalia Nykiel i Jacek Jeschke. W piątym odcinku doszło nagłej zmiany zasad. Z programu nie odpadła żadna z par, ale okazało się, że w szóstym odcinku gwiazdy będą musiały wystąpić dwukrotnie, raz ze swoim dotychczasowym partnerem, a kolejny z nowo wylosowanym trenerem. W szóstym odcinku jednak odpadły aż dwie pary. Kto pożegnał się z programem? Taniec z gwiazdami niezmiennie wzbudza emocje, a swój udział mają w tym oczywiście jurorzy. To właśnie oni przyznają noty i w dużej mierze decydują o tym, kto pojawi się w kolejnym odcinku i będzie miał kolejną szansę w walce o kryształową kulę i nagrodę finansową. Losy odcinka mogą jednak odmienić widzowie, którzy mogą głosować za pomocą SMS, UWI w aplikacji. Zdarzało się już, że ratowali swoich ulubieńców przed pożegnaniem się z programem. Tym razem na sam koniec Paulina Sykut i Krzysztof Ibisz ogłosili, że z programem żegnają się Filip Lato i Julia Suryś, a Maciej Klucka i Michał Kasin.